Nagrody Narodowego Centrum Nauki są przyznawane w wyniku wniosków, które składają określone osoby z polskiego środowiska naukowego. Zgłaszają oni kandydatów, którzy mają konkretne osiągnięcie naukowe.
Bardzo serdecznie witam wszystkich Państwa po rocznej przerwie, kiedy z wiadomych powodów nie mogliśmy się spotkać. Dlatego teraz musimy troszkę nadrobić tę stratę ubiegłego roku.
Jest to edycja podwójna, mianowicie dla laureatów w 2020 roku i w 2021.
Wydaje się, że nagrodziliśmy badaczy przede wszystkim za odwagę w stawianiu pytań, oryginalność podejść oraz pasję.
Nagradzamy młodych naukowców do 40 roku życia. Jest to, można powiedzieć, nasz najtrudniejszy konkurs.
To jest wyjątkowy dzień dla mnie i podejrzewam, że dla każdego młodego naukowca w Polsce nagroda NCN-u, główna, najważniejsza nagroda dla młodych osób poniżej 40 roku życia jest osiągnięciem wyjątkowym.
Zaczynał jako chemik, skończył jako fizyk teoretyk.
Chciałbym zacząć od podziękowania dla Narodowego Centrum Nauki za granty badawcze, ponieważ bez tych grantów badawczych albo nie otrzymałbym wyników, za które zostałem nagrodzony, albo pracowałbym w innym kraju nad nimi. Osobiście mam nadzieję, że ta nagroda nie tylko będzie dla mnie uskrzydlająca, ale także zmotywuje moją grupę do jeszcze bardziej wytężonej pracy i stąd istnienie NCN-u i wsparcie badań podstawowych jest niezwykle cenne.
Wieńca z oliwki wprawdzie nie mamy, ale mamy zwycięzcę, profesora Jakuba Growca.
Jestem niezmiernie zaszczycony. Jest to, uważam, wspaniała sprawa i bardzo prestiżowa nagroda. Bardzo jestem szczęśliwy, że udało mi się ją uzyskać.
Nauczyłem się chodzić, odtąd biegam. Nauczyłem się latać, odtąd nie potrzebuję popchnięcia, by ruszyć z miejsca.
Czego mnie uczy ta nagroda, to może tego, że z jednej strony warto pracować, dążyć do osiągnięcia pewnych celów, ale też nie można stracić z oczu tych najważniejszych rzeczy, czy chociażby takich jak rodzina.
W tym roku po raz pierwszy nagradzamy osoby, które pracują w Polsce od wielu lat, ale są cudzoziemcami. Muszę powiedzieć, że to mnie bardzo cieszy.
It's a great honor that I receive in the name of my whole team for all of our efforts that we have done over the last years. I really want to give back something back to the team. We're going to have some time together to celebrate and to enjoy the big moments that we had over the last year.
Jestem bardzo wzruszony. Wydaje mi się, że aby zrobić coś w matematyce, musimy być bardzo zmotywowani. Musimy mieć przekonanie, że to jest bardzo ważne, to musi być coś wewnętrzne.
Co jest bardziej wymagające? Te prace badawcze, które pan prowadzi, czy nauka języka polskiego?
Chyba trudniej jest nauczyć się polskiego.